W świecie motoryzacji dominują obecnie dwa trendy: kompaktowe SUVy i elektryfikacja. Oto dwa w jednym. Szampon z odżywką. Mercedes-Benz EQA. Dziś jestem w SJS Driving Academy. W dalszej części odcinka dowiecie się, jak zaplanować dłuższą trasę samochodem o napędzie elektrycznym. O jakości szamponów z odżywką przekonałem się w okolicach 40 urodzin, kiedy moja partnerka musiała zmienić nieco moje zwyczaje pielęgnacyjne, żebym nie świecił gołym plackiem na czubku głowy. Być może ta metafora z EQA była trochę na wyrost. Nieważne, koniec sucharów. <laughs> Mówimy o samochodzie. Mercedes-Benz EQA to elektryczna wersja popularnego SUVa GLA. Samochód oferowany jest w wersji z napędem na przednią oś, jak ten egzemplarz EQA 250 o mocy 190 koni mechanicznych oraz z napędem na wszystkie koła EQA 300 228 koni mechanicznych lub EQA 350 292 konie mechaniczne. Tak, wiem, że te oznaczenia modelu i mocy nie mają nic ze sobą wspólnego. Być może Mercedes uczy się od Audi. Niezależnie od mocy, EQA ma deklarowany zasięg WLTP między 400 a około 430 km i akumulatory o pojemności 66,5 kWh. Tu polski akcent, bo akumulatory do modeli elektrycznych EQA i EQB oraz hybryd typu plug-in klasy C i E produkowane są w polskiej fabryce w Jaworze. Różnice w stosunku do spalinowego GLA? Przede wszystkim pod maską nie ma silnika, tylko motor elektryczny. Zwykle jest tu też jakaś plastikowa osłona, ale gdzieś zniknęła między testami. Przód jest bardziej obły, z gładkim panelem w miejscu tradycyjnej maskownicy chłodnicy. Wloty powietrza potrzebne do chłodzenia podzespołów napędu są w dolnej części zderzaka, a ten obły przód poprawia właściwości aerodynamiczne, co jest bardzo istotne przy dłuższych podróżach samochodami o napędzie elektrycznym. Więcej na ten temat opowie Paweł Józefowski, instruktor SJS Driving Academy.
Samochody o napędzie elektrycznym to nadal nowość i niektórych potencjalnych nabywców wywołują niepokój. Samochody kojarzą nam się z wolnością wyboru, wygodą, a tymczasem z elektrykiem trzeba ciągle myśleć o zasięgu i ładowaniu, bo z dostępnością punktów do ładowania bywa różnie. Zanim zdecydujesz się na zakup elektryka, sprawdź, czy pasuje on do Twojego stylu życia.
Jeśli jeździsz głównie po mieście i masz gniazdko do ładowania samochodu przez noc, a do tego jeszcze czerpiesz prąd z odnawialnych źródeł energii, samochód o napędzie elektrycznym może być dla Ciebie bardzo dobrym wyborem. A co z dłuższym wyjazdem? Zanim wybierzesz się w dłuższą trasę swoim elektrykiem, musisz się przygotować. Sprawdź realny zasięg swojego samochodu przy prędkościach, z jakimi się poruszasz. Zwykle samochody elektryczne przejadą dalej po drogach z ograniczeniem do 90 km na godzinę niż po autostradach, gdzie oczywiście mogłyby jechać szybciej. Upewnij się, z jakiego rodzaju złącza korzysta Twój samochód i jak szybko może się ładować. Zaplanuj po drodze przerwy na ładowanie. Najlepiej z bezpiecznym zapasem, bo polska infrastruktura, nawet jeśli szybko się rozwija, w niektórych rejonach pozostawia jeszcze wiele do życzenia. Może się zdarzyć, że wybrana ładowarka jest zajęta lub nieczynna i wtedy warto mieć wyjście awaryjne, nawet jeśli wymaga zboczenia z trasy. Jeśli nie zależy Ci na szybkim pokonaniu trasy i możesz dziennie przejechać tyle, ile wynosi zasięg Twojego samochodu, poszukaj hotelu z punktem do ładowania. Wtedy załadujesz się przez noc, co wyjdzie taniej niż korzystanie z szybkiej ładowarki po drodze. Samochodowa nawigacja zwykle dobrze planuje trasę pod kątem ładowarek, ale warto potwierdzić aktualność danych w aplikacji takich jak PlugShare czy A Better Route Planner. Upewnij się, że możesz korzystać z ładowarek poszczególnych sieci. Być może do Twojego samochodu udało się dokupić kartę umożliwiającą korzystanie z wielu sieci, ale może też być tak, że masz konto tylko w jednej sieci lub w żadnej. Zwykle z szybkich ładowarek można korzystać nawet bez rejestracji, ale wtedy jest najdrożej i najmniej wygodnie. Aplikacja w telefonie z podpiętą kartą płatniczą to dobre rozwiązanie. W aplikacji możesz też przeważnie sprawdzić dostępność ładowarki, kiedy się do niej zbliżysz. Oczywiście nie rób tego podczas jazdy, poproś o pomoc pasażera lub zatrzymaj się w bezpiecznym miejscu. Czas ładowania zależy od mocy ładowarki, jak i od technologii po stronie samochodu. Zwykle samochód może ładować się z pełną mocą tylko w pewnym zakresie, więc nie marnuj czasu na ładowanie do pełna. Lepiej zaplanuj dodatkowy, krótki postój, przy okazji zaczerpniesz świeżego powietrza i rozprostujesz kości. A więcej o jeździe samochodem elektrycznym dowiesz się na szkoleniach organizowanych przez SJS Driving Academy. Zapraszam.
Inne rzucające się w oczy różnice z zewnątrz to przede wszystkim biegnąca przez klapę bagażnika listwa podświetlona, bardzo ładna, która łączy lampy. A różnice wewnątrz? No to zaglądamy do bagażnika. Pojemność bagażnika w EQA to 340 litrów, nieco mniej niż w klasie A. Pod podłogą jest płaski schowek, w którym zmieści się na przykład trójkąt ostrzegawczy, niekoniecznie kabel do ładowania. Ale jak na auto miejskie jest ok. Zwykły GLA ma od 385 litrów w wersji z napędem plug-in hybrid do 435 litrów w wersji benzynowej i może mieć jeszcze przesuwaną kanapę. W EQA kanapa zamontowana jest na stałe. Oparcia kanapy składają się w proporcjach 40 na 20 na 40, więc między dwojgiem pasażerów z tyłu można przewozić jakieś dłuższe przedmioty.
Kanapę w elektrycznym Mercedesie potraktowano po macoszemu, to znaczy ze względu na akumulatory pod podłogą jest wyżej niż z przodu, w związku z tym dorośli będą siedzieć tu z udami w powietrzu. Jest tylko jedno gniazdo USB, za to są uchwyty na napoje w podłokietniku oraz kieszenie w drzwiach.
Przy okazji testów wielu elektryków wspominam o takim problemie, że wsiadasz do auta, które ma gabaryt SUV-a, a tu miejsce za kierownicą jak w sedanie. To wynik tego, że pod podłogą jest schowany gruby akumulator, no i w rezultacie ta podłoga jest też grubsza. W Mercedesie inżynierowie tak zaprojektowali akumulatory, żeby te kończyły się, przynajmniej ta ich najgrubsza część, kończyła się pod przednimi fotelami. W rezultacie kierowca i pasażer mają o jakieś 5 cm więcej na nogi, bo o tyle niżej jest tu podłoga. Być może przez to akumulatory nie są tak pojemne jak w Ioniqu, EV6 czy elektrykach z grupy Volkswagena, ale przynajmniej z przodu jest wygodnie.
Kokpit EQA wygląda w dużej mierze tak samo jak we wszystkich kompaktowych modelach Mercedesa, od klasy A po GLB. Tu dodatkowo oświetlenie nastrojowe wchodzi na ozdobną listwę przed pasażerem. Dwa wyświetlacze z czarnym pasem schowanym za kierownicą. Ten przed kierowcą ma trzy motywy, od klasycznego po sportowy. Wszystkim steruje się gładzikiem i przyciskami po lewej stronie kierownicy. Na szczęście w kompaktowych Mercedesach nie pojawiła się jeszcze nowa kierownica z dotykowymi panelami w miejscu przycisków, ale pewnie w kolejnej generacji Mercedes zepsuje i to, co dobre. Ostatnio wszyscy producenci idą w tym kierunku, chyba po to, żeby zniechęcić klientów do korzystania z fizycznych przełączników i aby zaczęli oni rozmawiać z samochodami.
Hej Mercedes,
Słucham?
opowiedz mi dowcip.
Co robią budowlaniec z elektrykiem na scenie? Budują napięcie.
Naprawdę musisz gadać z samochodem, żeby posłuchać sucharów? Lepiej oglądaj mnie na YouTubie. Z kolei zawartością centralnego wyświetlacza steruje się gładzikiem i przyciskami po prawej stronie kierownicy. Ekran jest też dotykowy, a oprócz tego są gładzik i przyciski na tunelu, więc ze sterowaniem inforozrywką nie ma problemu. No i jeszcze wspomniana wcześniej obsługa głosowa. Pod podłokietnikiem w przyzwoitej wielkości schowku są dwa gniazda USB-C, kolejne gniazdo USB-C i 12-woltowe są przy uchwytach na napoje. W to gniazdo trzeba wpinać telefon, jeśli chcesz korzystać z Android Auto. Bez sensu, bo lepiej byłoby mieć telefon i kabel pod podłokietnikiem. W prasowym egzemplarzu Android Auto nie działa, prawdopodobnie ta opcja nie została skonfigurowana przez pośpiech spowodowany brakiem półprzewodników. Schowek przed pasażerem jest spory, kieszenie w drzwiach są obszerne. Lubię kokpit w kompaktowych Mercedesach, nie postarzał się przez tych parę lat, ale ewolucja w kierunku większego centralnego wyświetlacza w klasie S oraz klasie C na razie mnie nie przeraża, nie licząc ciągłego czyszczenia ekranu z odcisków palców.
Zaczynamy od tego, jak jeździ się elektrycznym Mercedesem. Po mieście jeździ się zupełnie normalnie, bezstresowo. Wsiadasz, wrzucasz bieg i jedziesz. Gdyby nie brak dźwięku i świetne wyciszenie, można nie zauważyć, że to elektryk. Dopiero kiedy pobawisz się manetkami i odkryjesz hamowanie rekuperacyjne, orientujesz się, że tu jest coś inaczej. A z rekuperacji warto korzystać, bo, jak sama nazwa wskazuje, pozwala odzyskać trochę energii i wydłuża zasięg. Poza tym, korzystając z hamowania rekuperacyjnego, trudne słowo, zużywasz mniej hamulce, co przyczynia się do niższych kosztów eksploatacji.
Co nie znaczy, że eksploatacja elektryka jest tania i nie mówię tu o kosztach szybkiego ładowania. Kiedy odbierałem samochód do testów, w protokole zaznaczono uszkodzenia felg i nacięcia opon chyba na wszystkich kołach. EQA waży ponad 2 tony, o jakieś 500 kg więcej niż GLA, więc o uszkodzenie felgi i opony na dziurawym asfalcie nie trudno, a test nagrywam jesienią, zanim pojawią się wiosenne ubytki w nawierzchni. W lutym w ten sposób uszkodziłem oponę w Hondzie E, co opóźniło test o parę tygodni. W elektrykach to plaga. Ta dodatkowa masa przekłada się też na ogólny komfort. Nierówności czuć bardziej niż w lżejszych samochodach. Poza tym jeździ się przyjemnie, byle nie przesadzać z ostrym przyspieszaniem. EQA rozpędza się katalogowo do setki w 8,9 sekundy, chociaż sprawdziłem i jest szybsze, ale dostępny od zera moment obrotowy na poziomie 375 Nm sprawia, że przednie koła walczą o przyczepność. EQA 250 może holować do 750 kg. Wersje z napędem na wszystkie koła mogą holować do 1800 kg. Maksymalny nacisk na hak to 80 kg. Z tej perspektywy warto rozważyć choćby wersję 300 z napędem na wszystkie koła.
A co z zasięgiem? Trasa z domu w Warszawie na Tor Kielce to niecałe 200 km, przy czym od Radomia do Kielc jest ciężko, bo cały czas lekko pod górę. Samochód ładował się przez noc, ustawiłem czas odjazdu, żeby wnętrze czekało nagrzane. Całą drogę jechałem w trybie eko, prędkość zgodna z ograniczeniami lub ciut poniżej. Zużycie energii to niecałe 24 kWh na 100 km, a pozostały zasięg to 100 km. Przypominam, że EQA powinien mieć zasięg w okolicach 400 km, ale mowa o jeździe po mieście, a nie w trasie.
Ale nawet w mieście zużycie energii nie chciało spaść poniżej 21 kWh na setkę, co oznacza zasięg niewiele ponad 300 km w trybie komfortowym. Dopiero w trybie eko masz szansę zejść w okolice obiecywanych przez producenta 18-19 kWh na setkę i wtedy z rekuperacją może dobijesz do 400 km. Wiele zależy od pogody, stylu jazdy, tego, w jakiej temperaturze garażujesz samochód i czy przygotowujesz go do wyjazdu poprzez nagrzanie lub schłodzenie wnętrza, kiedy samochód podpięty jest do sieci.
To samo dotyczy ładowania. Mercedes EQA ładuje się prądem stałym z mocą do 100 kW. Pokładowa ładowarka to zaledwie 11 kW, ale przez noc z odpowiednio mocnego wallboxa naładujesz się do pełna. Ładowanie do pełna ze zwykłego domowego gniazdka trwa około 30 godzin, ale na co dzień pewnie wystarczy Ci odzyskanie przez noc około 100 km zasięgu.
Jeśli chodzi o ładowanie z szybkiej ładowarki, to według danych sieci FastNed w optymalnych warunkach EQA przyjmuje nawet więcej niż 100 kW, ale spada poniżej tej wartości już od około 60% naładowania akumulatorów. Ostatnich parę punktów procentowych ładuje się poniżej 50 kW, czego oczywiście nie warto robić ze względu na żywotność akumulatorów oraz na czas swój i innych kierowców chcących naładować swoje samochody. Akumulatory są chłodzone cieczą, co w założeniu poprawia szybkość ładowania.
O cenach ładowania i wynikających z tego kosztach przejechania 100 km trudno się wypowiadać w sposób wiążący. 100 km po mieście, kiedy masz zainstalowaną w domu na przykład fotowoltaikę, kosztuje Cię grosze. Ale jeśli skorzystasz z szybkiej ładowarki przy autostradzie i w dodatku nie masz konta w danej sieci, wtedy energia potrzebna do szybkiego pokonania 100 km może kosztować wysokie kilkadziesiąt złotych. Dlatego warto się zastanowić, czy samochód elektryczny pasuje do Twojego stylu życia, do modelu wykorzystania oraz czy w trasę lepiej nie wypożyczyć samochodu o napędzie spalinowym. To wszystko kwestia Twoich możliwości i kalkulacji.
A propos ładowania, zwróciłem już na to uwagę w teście hybrydowej klasy A. Bardzo doceniam, że Mercedes umieścił przy porcie do ładowania przycisk zwalniający wtyczkę. Nie muszę szukać kluczyka i odblokowywać zamków. Wystarczy, że mam kluczyk przy sobie. Naciskam przycisk i mogę wypiąć wtyczkę. To powinien być standard w elektrykach, podobnie jak zasłaniające gniazdo klapki na sprężynach, a nie zaślepki na plastikowych paskach. Ceny Mercedesa EQA zaczynają się od 200 tysięcy złotych za przednionapędową wersję 250. Do EQA 300 z napędem na wszystkie koła trzeba dopłacić 23 tysiące i myślę, że to optymalna wersja dla tego modelu, bo EQA 350 w cenie od 235 tysięcy niewiele wnosi poza mocą i przyspieszeniem, które poniżej Porsche Taycana są w elektrykach drugorzędne. Testowy egzemplarz EQA 250 z dodatkowym wyposażeniem kosztuje 255 tysięcy złotych.
Niedawno krytykowałem tańsze i większe samochody o napędzie elektrycznym, które miały jeszcze większy zasięg i można je było jeszcze szybciej ładować niż EQA. Ale EQA moim zdaniem niczego nie udaje. Jest miejskim SUV-em na bazie popularnego, dobrego modelu. Tak jak to miało miejsce z Volkswagenem e-Golfem czy Kią e-Niro. I dlatego wolę takie podejście do elektryfikacji niż tworzenie nowych modeli wyróżniających się na siłę wyglądem. No dobrze, BMW udało się z i3, ale to był wyjątek. A jak Tobie podoba się Mercedes EQA? Napisz mi w komentarzu pod filmem.
Jeśli podobają Ci się moje sarkastyczne, do rzeczy, a może nawet nieco zabawne testy, zasubskrybuj kanał Marek Drives i daj łapkę w górę. Naciśnij też dzwoneczek, aby nie przegapić nowych odcinków. Chcesz więcej i na luzie? Wbijaj na kanał Ania i Marek Jadą, link na ekranie. A pełną wersję tego testu obejrzysz na antenie kanału Motowizja w programie Motojazda Garaż Motowizji. Premiera w niedzielę o 12, powtórka w poniedziałek o 20.